Słupska obwodnica jest fragmentem drogi ekspresowej S6. Będzie rozbudowana od Szczecina do Gdańska. Połączymy ją ze słupskim ringiem, co zapewni dojazd do Słupskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i Słupskiego Szpitala.
Rozbudujemy strefę ekonomiczną, uzbroimy nowe tereny i zmienimy promocję tak, by ściągnąć do Słupska nowych inwestorów. Bo nowi inwestorzy to nowe miejsce pracy.
Obniżymy ceny działek budowlanych, żeby słupszczanie mieszkali w Słupsku. Wybudujemy nowe mieszkania komunalne dla osób bez zdolności kredytowej. Rozwiniemy budownictwo socjalne, bo wiemy, jak to robić.
Będziemy tworzyć miejsca przyjazne rodzinom, nowe place zabaw i osiedlowe centra aktywności.
Rozwiniemy sektor usług opartych o nowe technologie. Będziemy wspierać firmy w tym obszarze. Zaczniemy inwestować w kierunki techniczne na słupskich uczelniach, tak by młodzi ludzie pozostali w mieście.
Te zmiany są w zasięgu ręki. Pozyskamy pół miliarda złotych z Unii Europejskiej. W tych wyborach chodzi właśnie o taką przyszłość.
Wybierz przyszłość.